Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo Boże, które Kościół nasz wyznaczył do wspólnego rozważania w to święto zesłania Ducha Świętego, czytam zapisane w pierwszej księdze Mojżeszowej w 11 rozdziale. Cała ziemia miała jeden język i jednakowe słowa. Podczas swojej wędrówki ze wschodu ludzie znaleźli równinę w kraju Synear i tam się osiedlili. I mówili jeden do drugiego: nuże wyrabiajmy cegłę i wypalajmy ją w ogniu. I zaczęli używać cegły zamiast kamienia, a smoły zamiast zaprawy. Potem rzekli: zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby aż do nieba, i uczyńmy sobie imię, abyśmy nie rozproszyli się po całej ziemi. Wtedy zstąpił Pan, aby zobaczyć miasto i wieżę, które budowali ludzie. I rzekł: oto jeden lud. Wszyscy mają jeden język, a to dopiero początek ich dzieła. Teraz już dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić, uczynią. Przeto zstąpmy tam i pomieszajmy ich język, aby nikt nie rozumiał drugiego. I tak rozproszył ich Pan po całej ziemi i przestali budować miasto, dlatego nazwano je Babel, bo tam Bóg pomieszał języki całej ziemi i rozproszył ludzi po całej powierzchni ziemi. Łaskawy Panie nasz i Boże, Tobie dziękujemy za to, że akurat dzisiaj to słowo kierujesz do naszych serc, choć ono tak odległe w czasie i wydawać by się mogło, nic nam nie ma do przekazania, to jednak Twoje słowo jest ponadczasowe i wieczne i nawet dziś z niego możemy czerpać. Pobłogosław więc słuchanie i rozważanie Twojego słowa. Amen. Umiłowani w Panu Jezusie Chrystusie, kiedy przed tygodniem zapraszałem Was na dzisiejsze nabożeństwo, mówiłem, że obchodzić będziemy podwójną uroczystość, bo oprócz tego, że wspominać będziemy Dzień Zesłania Ducha Świętego i powstanie chrześcijańskiego Kościoła na ziemi, to jeszcze przeżywać będziemy uroczystość konfirmacji. I to wszystko oczywiście ma dziś miejsce.
Ale tak sobie pomyślałem, że warto jeszcze wspomnieć o jednym ważnym wydarzeniu sprzed lat, które też w znaczącym stopniu przyczynia się do tego, że tu dziś jesteśmy. Dokładnie w ten dzień. W zesłanie Ducha Świętego 499 lat temu, tu w tym kościele, wybrzmiało pierwsze ewangelickie nabożeństwo w ówczesnym księstwie legnickim i dało początek reformacji na tych ziemiach. No i trzeba o tym sobie przypominać, bo przecież w przyszłym roku czeka nas wielkie świętowanie tego wydarzenia. Ale to tak tytułem wstępu, bo dziś mamy skupić się na czymś innym. W ten szczególny czas Kościół daje nam do rozważania słowo zaczerpnięte z pierwszej biblijnej księgi, z Księgi Rodzaju. Historia o wieży Babel. Historia, z której najczęściej pamiętamy zwykle to, że ludzie z rozmachem budowali wieżę, ale nie byli w stanie jej dokończyć. Bo nagle zaczęli mówić różnymi językami, bo nagle przestali się właściwie komunikować. Dzieło ich życia zostało porzucone, niedokończone. W jednym z podręczników do lekcji religii uczniowie mają za zadanie ułożyć z puzli tę wieżę. I muszę wam powiedzieć, że ta lekcja zawsze mi się podoba, bo to dobre zadanie na zabicie czasu. Jakkolwiek by próbować, to z tych dołączonych puzli nie da się nic zbudować. A już na pewno nie wieży, bo nic nie pasuje. Dziś, kiedy ponownie tę historię mamy przed oczami, możemy się zastanawiać oczywiście, dlaczego tak to wszystko się potoczyło, dlaczego ci ludzie się rozproszyli, dlaczego Bogu przeszkadzało, żeby zbudowali sobie miasto i wielką wieżę. Przecież to tylko symbolizować mogło ich zaradność, pomysłowość. To mogło świadczyć o ich bogactwie. Co takiego się stało, że Bóg postanowił interweniować? Powszechna opinia, którą słyszymy od dziecka, głosi, że człowiek znów poszedł o krok za daleko. Znów, tak jak kiedyś Adam i Ewa, chciał być taki jak Bóg.
sięgnąć nieba. Jego serce wypełniła pycha, żądza posiadania i wyłączności. Stąd ten cały nieszczęśliwy koniec. Ale przecież czytaliśmy teraz ten fragment i kiedy spojrzymy na niego, to przecież nic takiego tu nie zostało napisane. Ba, ten opis zaczyna się naprawdę imponująco. Wyrabiajmy cegłę i używajmy jej zamiast kamienia. Zbudujmy sobie miasto, zbudujmy wieżę, której szczyt sięgałby nieba. Uczyńmy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli. Czy jest w tym coś złego? Czy jest w tym jakiś problem? Ktoś powie, no przesadzili z tym szczytem sięgającym nieba. To prawda. Bo długo by musieli budować i pewnie prędzej czy później technicznie albo logistycznie stawałoby się to coraz trudniejsze, niewykonalne. Ale czy trzeba było to przerywać? Czy coś takiego należało nazwać przejawem pychy? Wydaje mi się, że problem leży zupełnie gdzie indziej. I paradoksalnie ma to związek z naszym dzisiejszym świętem. Zaraz na początku tego tekstu czytamy, że cała ziemia miała jeden język i jednakowe słowa. Co to może oznaczać? No, taki sam język, takie same słowa, takie same przyzwyczajenia, takie same zasady, takie samo życie. Wszystko takie same. Idea budowy miasta wydaje się szczytna, ale tylko pozornie. Bo tylko do pewnego momentu ten projekt mógł się powieść. Oni może jeszcze nie wiedzieli wtedy tego, co my dziś wiemy, ale patrząc na tę historię z perspektywy tylu wieków, mamy zdecydowanie większą wiedzę o nas samych, doświadczenie, wyobrażenie na temat ludzkich relacji, ludzkich problemów. Tam, gdzie wszystko jest takie same, nigdy nie wróży dobrze. To nie ma prawa się udać. Te same schematy, ten sam język, To samo miasto. I Bóg stara nam się przez pryzmat tamtej historii to dziś uświadomić. Dlatego to rozproszenie ludzi po całej ziemi wcale nie jest karą, ale w porę uwolnieniem do poszukiwania i odnalezienia pełni życia. Bo człowiek chciał się zamknąć w jakimś schemacie, stworzyć sobie idealny świat, w którym za chwilę zabrakłoby mu chęci do życia. Bo nie byłoby w tym zamkniętym świecie niczego nowego, niczego inspirującego. Człowiek jest przecież jednostką, która potrzebuje wolności, swobody działania, możliwości, by stawiać sobie cele, by przekraczać granice. Wtedy czujemy się szczęśliwi, spełnieni. W takim zamkniętym mieście byłoby to niemożliwe. Coś chyba w tym jest, bo w dziejach świata ten proces jest bardzo mocno widoczny. Nie ma przecież idealnego wzorca, w który można wpasować każdego człowieka po kolei. Nawet Kościół tego doświadczył, ulegając przez wieki wielu podziałom. Ale na innych płaszczyznach życia, tych codziennych, powszednich, też to możemy obserwować. Chociażby w świecie sportu, gdzie zawodnicy co jakiś czas zmieniają swoje drużyny, bo chcą się rozwijać, bo chcą iść dalej, bo potrzebują zmienić otoczenie, które z biegiem czasu staje się zbyt hermetyczne. W polityce, gdzie też nie ma przecież jednej opcji, która spełniłaby oczekiwania wszystkich. No nie ma. Ale także w niejednej rodzinie, która zamknięta przez kilka pokoleń w jednym domu, w pewnym momencie doświadcza braku tlenu, bo nie ma już tam świeżości, bo nie ma żadnej inspiracji, nie ma niczego nowego, jest tylko stare, stare, stare. Tradycja i schemat, które pozbawiają życia. Pewnie, że człowiek jest jednostką, której lepiej żyje się w stadzie niż w samotności. Ale w tym stadzie też musi mieć możliwość rozwoju. Tak to widzę.
Czy mam rację? Nie wiem. Ale popatrzcie, następna biblijna historia w tej samej Księdze Rodzaju, po wieży Babel, mówi o powołaniu Abrahama. Wiecie, od jakich słów się rozpoczyna? Wyjdź z ziemi swojej, od rodziny swojej, z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę. Zaraz na początku Bóg to komunikuje wprost, a potem składa garść obietnic, które w swoim czasie znajdą swe wypełnienie. Popatrzcie, dlaczego po zmartwychwstaniu Jezus posyła swoich uczniów na cały świat. On nie mówi im przecież, żyjcie sobie tu w tej Jerozolimie, w swoim małym, znanym świecie. Bądźcie szczęśliwi. No nie. Ich zadaniem jest być świadkami Boga nie tylko w Jerozolimie, ale i w Samarii, Judei, Galilei, aż po krańce ziemi. Bo cały świat objęty jest chwałą i błogosławieństwem Bożym, a człowiek jest wyjątkowym Jego dziełem. Każdy z nas na swój sposób, na Boży obraz i podobieństwo. Pięknie to widać na przykładzie dzisiejszego święta. W dzień zesłania Ducha Świętego uczniowie też zaczynają mówić różnymi językami. Mimo że znali swój, mimo że na co dzień nim się posługiwali. Na kartach Biblii pojawia się znów ten sam obraz. Tak jak w historii o wieży Babel Bóg pomieszał ludziom języki, by otworzyć ich na cały świat. Tak w dzień Pięćdziesiątnicy daje świadectwo, że wszyscy ludzie całej ziemi są Jego umiłowanymi dziećmi. I o nikim nie zapomniał, bo do każdego zwraca się po imieniu, komunikuje się w zrozumiałym języku, by uświadomić, że jest Bogiem, który nad wszystkim ma swoją pieczę i zawsze powołuje do tego, co dobre. O tym warto nam pamiętać, drodzy, przeżywając ten świąteczny czas. Bóg tchnieniem swojego ducha znów powołuje, inspiruje do nowego, znów zmienia coś na lepsze, otwiera się na wszystkich i nie czyni żadnego wyjątku.
Bo wszystkim daje obietnicę, że chce iść razem z nami przez życie i to życie czynić lepszym, duchowo bogatszym. I chociaż my sami też nie jesteśmy doskonali, choć też popełniamy błędy, to On nas nie porzuca. Nie zostawia nas samych, ale udziela właściwych rad i daje dobre wskazówki. To od nas zależy, czy będziemy chcieli z nich skorzystać. Nic na siłę. Bóg do niczego nas nie zmusza. Ale czasami warto zastanowić się, czy bez Niego też będziemy szczęśliwi? Może zatem warto wyjść poza schemat. Może warto spróbować życia z Nim. Tego nam wszystkim życzę. Amen. Przyjmijcie apostolskie życzenie pokoju. Pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc i myśli naszych w Chrystusie Jezusie Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.